W polskim futbolu już niejednokrotnie dochodziło do zmian właścicielskich w klubach z czołowych stron sportowych gazet. Tym razem nowego inwestora doczekał się GKS Tychy, klub, który nie gra w Ekstraklasie od 97 roku, a jeśli nie liczyć czasu fuzji z Sokołem Pniewy, to nawet 20 lat dłużej. Mimo to temat budzi zainteresowanie ze względu na kontrowersyjnych inwestorów. Przyjrzyjmy się temu, kim oni są. Sponsorem kanału jest BETFAN. Rejestrując się z linku w opisie, zgarniacie 200% bonusu od dokonanej wpłaty. Po 4 latach szukania nowego właściciela dla klubu w Tychach ostatecznie dopięto transakcję. Nowym większościowym akcjonariuszem została specjalnie do tego celu założona przez Pacific Media Group spółka Tychy Investment Company Limited. Nowy inwestor na starcie zyskał 60% akcji, a docelowo ma ich przejąć 75%. Zapłaci za to 1,5 miliona euro, a środki finansowe wpłacone tytułem podwyższenia kapitału zakładowego mają zostać przeznaczone na inwestycje w klub i podniesienie poziomu sportowego drużyny. Co ciekawe, spółka swoją siedzibę ma na brytyjskich Wyspach Dziewiczych, to zamorskie terytorium Wielkiej Brytanii na Karaibach należy do tak zwanych rajów podatkowych, co zawsze wzbudza podejrzenia. Kibiców w Tychach jeszcze bardziej niepokoić mogą dotychczasowe działania nowych inwestorów. Przede wszystkim Pacific Media Group swoich pierwszych kroków w Polsce nie skierowało do Tychów, próbowali bowiem zainwestować w Lechię Gdańsk oraz Piasta Gliwice. W tym drugim negocjacje były dość zaawansowane, ale inwestor nie potrafił przedstawić rzetelnego planu finansowania na przyszłość i temat upadł. PMG przeniosło więc swoje zainteresowania na GKS Tychy. GKS będzie ósmym klubem, w którym Pacific Media Group zainwestowała od 2016 roku. Liderem PMG jest Amerykanin Paul Conway, który wszedł w skład nowej rady nadzorczej. A jego bliskim współpracownikiem jest Chin Lee, wyznawca amerykańskiego podejścia do sportu opartego na statystykach i liczbach rodem ze słynnego Moneyball. W teorii brzmi to wszystko dobrze, ale gorzej jest z praktyką. Klubom zarządzanym przez PMG nie wiedzie się bowiem dobrze. Dość powiedzieć, że w ostatnim sezonie aż 3 z nich spadły z ligi. Największym rozczarowaniem była postawa Barnsley. Klub jeszcze w 2021 roku walczył bowiem w playoffach o awans do Premier League. Sezon później zajął ostatnie miejsce w Championship i spadł do League One. Spadek zaliczył także Esbjerg, który wylądował w trzeciej lidze, choć jeszcze do 2020 roku występował w duńskiej Superlidze. Trzeci spadkowicz z ostatniego sezonu to Nancy, które pierwszy raz w historii spadło z drugiej ligi francuskiej. Już wcześniej, w 2020 roku, po kilku miesiącach panowania inwestorów ze szwajcarskiej ekstraklasy spadło FC Thun. I to zaledwie rok po tym, jak grali w finale Pucharu Szwajcarii oraz eliminacjach do Ligi Europy.
Na najwyższy poziom rozgrywkowy jak dotąd jeszcze nie wrócili. Analiza podmiotów należących do Pacific Media Group wskazuje, że inwestorom w ogóle nie zależy na sukcesach sportowych, a jedynie na zarobkach. 6 klubów wydało w tym sezonie na transfery łącznie 250 tysięcy euro, mimo że na sprzedaży zarobiło 12 milionów. Jako przykład fatalnego dla klubu zarządzania pieniędzmi podaje się głównie belgijskie Ostende. Na początku sprzedano piłkarzy za ponad 8 milionów euro i wprawdzie wydano na nowych graczy 7,5, ale 2/3 tej kwoty zapłacono AS Nancy za Michela Birona, który natychmiast został wypożyczony z powrotem do francuskiego klubu. Pieniędzy z transferów nie zainwestowano nie tylko w drużynę, ale w sam klub w ogóle. Klub jest zadłużony na około 5 milionów euro i nie wiadomo, czy w ogóle otrzyma licencję na nowy sezon. GKS Tychy w niedalekiej przyszłości miał już dziwne powiązania, gdy negocjowano umowę sponsorską z meksykańską gminą Puebla. Skończyło się jedynie na zakontraktowaniu byłego reprezentanta Meksyku, którego kariera mocno się załamała w wyniku niesportowego trybu życia. Teraz w końcu miastu udało się znaleźć inwestora, który przejął większościowy pakiet akcji klubu. Czas pokaże, czy Tyszanie dobrze wyjdą na tej transakcji, ale aktualnie ciężko o optymizm.